Cześć, dzień dobry, witam, tu Krystian Karczyński. Chcę Ci pokazać taką granicę, którą mi z kolei pokazał pan Robert z Facebooka. Coś takiego tutaj mamy. Przepraszam za słabą jakość dźwięku tutaj akurat w tym filmiku, ale jakoś nagle niespodzianie dzisiaj mi padł mikrofon. Znaczy ten mikrofon główny, którym nagrywam, mam taki beznadziejny jeszcze mikrofon i na tym beznadziejnym właśnie dzisiaj nagrywam. Dobra, granica jest taka, x dąży do zera i jest tutaj bardzo myląca literka n, <laughs> która tutaj podejrzewam sprawiła najwięcej kłopotów panu Robertowi i w ogóle studentom strasznie sprawiają kłopoty jakieś stałe, gdzie są wklepane stałe w przykład. Nie? Należy to dobrze rozumieć, ten cały przykład. Tu nie o to chodzi, tak jak się ludzie przyzwyczaili, tak na oku, oko patrzą na literkę N i mm, kojarzą, że to musi gdzieś dążyć do nieskończoności, tak? Tak jak w ciągach. Nie, nie, nie. Tutaj N oznacza jaką jedną ustaloną stałą. Nigdzie nie dąży. To nie dąży do żadnej nieskończoności, tak? To jest tak samo, jakby to była liczba, o tym za chwilę, dziesięć albo dwadzieścia, tak? Ustalona po prostu stała. No i straszny problem, jak to rozwiązać. Oczywiście po wstępnych przebieżkach wstawiamy za x zero, tak jak ja to pokazywa- pokazywałem, żeby tak zawsze robić w granicach. Czyli co? X tu jest zmienną. Za x wstawiasz zero, za n nic nie wstawiasz. N to jest stała, jakaś ustalona. X dąży do zera. Tu masz w tym indeksie znak, <laughs> znak, oznaczenie i co jest zmienną? Co dąży do zera, tak? N nie dąży nigdzie, ani do nieskończoności, ani do zera. Dobra, za x wstawiasz zero. Cialalala, jeden do n tej to jest yy, zawsze jeden, tak? Czyli jeden minus jeden będzie zero, a to będzie zero. No normalne tutaj podstawówka, tak? Czyli mamy zero przez zero, czyli symbol nieoznaczony, czyli dopiero teraz widzimy, że mam problem, <laughs> tak? Zastanawiamy się, jak to rozwiązać. No i słuchaj, yy, te zadania właśnie, gdzie jest jakaś stała A, B w granicach N, sprawiają dużo problemów. Jest takie sztuczka, którą chcę Ci pokazać, dlatego właściwie kręcę ten filmik, nie? Sztuczka, jaką sobie można poradzić z tymi stałymi. Jeżeli one sprawiają Ci problemy, masz problemy z liczeniem na nich, <clears throat> to się nazywa przechodzenie w, nau w nauczaniu, tak? Przechodzenie od szczegółu do ogółu. Podstaw sobie, tak roboczo, tylko dla siebie, podstaw sobie za tą stałą jakąś jedną konkretną liczbę. Możesz coś takiego zrobić, bo to jest ogólnie jakaś stała. Czyli na przykład możesz sobie podstawić dwa i spójrz teraz na ten przykład. Czy to nie wygląda już lepiej, tak? Jak tu sobie za n wstawisz na przykład dwójkę, to jest od szczegółu do ogółu, tak? To jest tak zwany szczegół, czyli konkretna jakaś wartość tej stałej. No i jak się patrzy na to, no to już nie ma żadnego strachu, tak? Bo jak się patrzało na to, to studenci strasznie panikują, szukają jakichś wzorów albo w ogóle się już poddają na samym początku. Ale jak się patrzy na to, gdzie zamiast tej groźnej literki oznaczającej jakąś stałą jest jakaś konkretna liczba, no to już tutaj się nikt nie przestraszy czegoś takiego. No podnosić do kwadratu wzór skróconego mnożenia, tu jeszcze dwa x ci się fartownie skróci, ale to, to nie jest żadna reguła.
No i tą granicę już rozwiązać by było, podejrzewam, łatwo, czego nawet nie będę robił. No dobra, ale tu ktoś powie, no to dlatego, że ja sobie tak dwójkę wziąłem. To, to dlatego takie było łatwe. Ale co jak ja bym wziął trójkę? Jak za n wezmę trójkę, no to przykład y, również jest może trochę trudniejszy, y, ale y, tak na pierwszy rzut oka, rozumiesz, nie masz tego strachu, tak? Możesz tu zauważać pewne reguły, pewne zależności, jak to robić, których być może nie widziałeś tutaj, w, w, ty, w tym ogólnym wzorze. I o to chodzi. Yy, trójka, no tu jeszcze, to do, ktoś mówi, do trzeciej to się jeszcze podniesie, tam od biedy wzór jest do, te, yy, do tego z gimnazjum. No ale dobra, dobra, weźmy sobie już, żeby się i tak nie dało łatwo, do dziesiątej. No do dziesiątej to już nie będziemy tego rozwalać, nie będziemy tego podnosić, chociaż też można. No powiedzmy, że n jest równe dziesięć i rozwiążemy ten przykład dla tego jednego konkretnego przypadku, szczególnego przypadku, w którym n równa się dziesięć. Zobaczymy, jak rozwiązać ten przykład i tą metodę, którą zastosujemy w jednym szczególnym przypadku, zastosujemy jeszcze raz w ogólności. Oczywiście będzie widać, że można to zrobić, nie? No to co, rozwiążemy taką granicę, gdzie za n wziąłem sobie dziesięć. Rozwiązuję, rozwiązuję, mam coś takiego, stawiam za x zero, jeden do dziesiątej to oczywiście jeden, zero przez zero, no trudno, żeby było inaczej, ale robię tak, jakby to był osobny w ogóle przykład, nie? Aha, a jak w ogóle tą granicę rozwiązać? Jakby się rozwiązał tutaj? No oczywiście nie będę podnosił tego do dziesiątej, nie za bardzo jakiś wzór tutaj mi się podpasuje. Reguła de l'Hospitala, tak? zero przez zero. No to mogę stosować normalnie regułę de l'Hospitala, nomen omen, dlatego tu jest pudełko z kursem pochodnych, a nie kursem granic, <laughs> nie? Bo zastosuję regułę de l'Hospitala, nikt nie powiedział, że nie można. Czyli liczę pochodną z góry przez pochodną z dołu, już tak troszkę szybciej sobie policzyłem, żeby tu nie przedłużać tego i ci nie tłumaczyć całej reguły de l'Hospitala i całej jak się liczy pochodne. To traktujesz jako funkcję złożoną, pochodna funkcji wewnętrznej to będzie po prostu jeden, dlatego tu jest no po prostu tak, nie? To nadal dąży, góra nadal dąży, zobacz, do zera i dół nadal dąży do zera, jeżeli x dąży do zera, czyli nadal jest zero przez zero, na górze jest dziesięć minus dziesięć, nie? Czyli zero. No to jeszcze raz regułę de l'Hospitala i wychodzę na coś takiego. Celowo tutaj zamiast napisać po ludzku dziewięćdziesiąt, napisałem dziesięć razy dziewięć, żeby Ci pokazać wygodniej w ogólnym schemacie, jak to będzie wyglądać. Pochodna góry jest tyle, pochodna z minus dziesięć jest zero, tak? Czyli pochodna z góry jest tyle, pochodna z dołu jest tyle, a to już dąży do, jeżeli za x wezmę zero, to tu będzie jeden dodać zero do ósmej, czyli jeden do ósmej, dziesięć razy dziewięć przez dwa, czyli to dąży do czterdziestu pięciu. Czy to był jakiś wielki problem? Nie, nie był żaden problem, kiedy za tego n wziąłem konkretną stałą dziesięć. I teraz można zauważyć, że tą metodę, którą w szczególności zastosowałem w tym przypadku, czyli regułę de l'Hospitala, da się równie dobrze ten sam mechanizm zastosować w ogólności. To nie było akurat tutaj specjalnie ważne, że ta stała była równo akurat dziesięć. Każdą inną granicę tego typu, gdzie n jest dowolną stałą, czy dziesięć, czy dwa, czy piętnaście, Da się rozwiązać przy pomocy tej metody. Jeżeli n jest dowolną stałą, sprawdzam, co do czego zmierza. No już to właściwie zrobiłem tutaj. Mogę zastosować tutaj regułę de l'Hospitala, to będzie zero przez zero, niezależnie od tego, jakie wartości przyjmuje n. Pochodna z tego będzie coś takiego. Korzystam z tego wzoru na x do n tej, nie? Pochodna z minus nx to będzie zawsze minus n, niezależnie od tego, jaką liczbą jest n. Na dole będzie zawsze dwa x. To będzie zawsze dążyło do zera, na górze jest n minus n, tak? Jeżeli x dąży do zera. Góra do zera, dół do zera, zero przez zero, czyli zawsze wyjdę na coś takiego. Tu uwaga, będzie n z tego poprzedniego razy ta potęga, która tu jest w wykładniku, czyli n minus jeden, tak jak tu było, dziesięć razy dziewięć, nie? Razy, a tutaj tak napisałem, żeby było dobrze widać, o co chodzi, to co było wcześniej, n minus jeden i jeszcze raz minus jeden, nie? Jeżeli x dąży do zera, to to i tak całość dąży do tego i tu już tego dalej nie policzymy, bo to w zależności od tego, ile było konkretnie n, taka będzie dokładna wartość mm, tej granicy. Czyli ta granica z tą stałą jest równa tyle. I tak traktujesz stałe w granicach. Tak jakby to były jakieś konkretne liczby. A skąd wiesz, co jest sta- czemu x jest zmienną, a czemu n jest stałą, tak? Skąd to wszystko wiesz, czemu w ten sposób akurat czasami jest odwrotnie? Tu w indeksie. X dąży do zera, czyli x jest zmienną, a n jest stałą. A tak możesz sobie posługiwać się <laughs> tą metodą od szczegółu do ogółu, jesteś od ogółu do szczegółu. Od szczegółu do ogółu w różnych innych zadaniach ze stałą. Dostajesz zadanie ze stałą, wstawiasz za tą stałą jakąś jedną konkretną liczbę, rozwiązujesz to zadanie na tej jednej konkretnej liczbie i starasz się zauważyć różne mechanizmy w tym rozwiązywaniu, zasady, które możesz zastosować w ogólności, niezależnie od tego, jaka ta liczba by była. No i tyle, dzięki. Mam nadzieję, że ten filmik Ci się przyda.